Cześć, witajcie w naszym drugim materiale z Madrytu, obiecanym podsumowaniu kosztów i daniu Wam jakichś porad, jak tutaj w ogóle przyjechać, jak to tutaj na miejscu wygląda. Omówimy to sobie wszystko. W międzyczasie myślę, że na ekranie też będziecie mieć, yy, tak, na pewno będziemy liczyć na bieżąco koszty względem tego, co mówimy, a także pewnie będziemy pokazywać, jak na przykład poruszać się po stronie klubowej Atletico, żeby tam kupić na przykład bilety.
Koszty.
Także tutaj wszystko w rękach naszego montażysty Kuby. A my bez przedłużania przejdźmy sobie może do, do tych kosztów. Od tego sobie zaczniemy. Zaczniemy od kosztów takich no, obowiązkowych, które trzeba ponieść, no, czyli pierwsza, najdroższa również rzecz, czyli podróż, lot do Madrytu.
I z powrotem bardzo zaznaczę.
Tak, tych lotów z Polski nie ma jakoś bardzo dużo. My wybraliśmy lot z Warszawy i tutaj udało nam się złapać te bilety w całkiem, myślę, niezłej cenie, bo poniżej dziewięć złotych minimalnie. Często one są powyżej tysiąca. Też na początku jak szukaliśmy, to właśnie w takiej cenie były. Później udało nam się złapać jakieś właściwie ostatnie sztuki na ten samolot i wyszło nas to poniżej dziewięć złotych, więc, więc była to naprawdę spoko opcja.
Mhm.
Druga, myślę, kluczowa kwestia, czyli nocleg, tak? My znaleźliśmy sobie taki niedaleko centrum, to
Pół godzinki się idzie na Gran Via, więc myślę, że raczej dobra lokalizacja. Też warto zaznaczyć, że jesteśmy tutaj w cztery osoby i nas, my jesteśmy tutaj na pięć dni, więc te koszty też warto tak wziąć pod uwagę pod tym kątem, że to nie jest na jedną osobę na na przykład weekend, tylko na trochę dłuższy czas i na więcej osób.
no tak, to jest właśnie kluczowe tutaj przy noclegu, no bo ten nocleg dzielony na cztery wyszedł nas sześćset czterdzieści złotych na osobę.
Trzeba było więcej szukać, żeby po prostu znaleźć y, mieszkanie takie na cztery osoby na Airbnb, bo jednak no wiadomo, więcej jest osób, pokojów jednoosobowych czy dwuosobowych, więc na cztery lub więcej osób jest naprawdę no, więcej szukania.
No tak, my tutaj też postawiliśmy nacisk bardziej na lokalizację niż na warunki, no nie jest ono za duże, ale przebywaliśmy tutaj tak mało czasu, że nie, nie był to dla nas żaden dyskomfort właściwie.
Mhm.
Jeśli chodzi o kolejne obowiązkowe koszty, no to obowiązkowym kosztem myślę jest mecz Atletico.
No tak, po to jakby nie patrzeć, tutaj jesteśmy.
I tutaj myślę, że możecie zaoszczędzić najwięcej względem nas, bo my postawiliśmy na te wejściówki za ławkami trenerskimi. Bardzo Bardzo nisko i one no, są droższe niż te na wyższych kondygnacjach, a warto zaznaczyć, że Metropolitano zbudowane jest naprawdę przemyślanie i z tych wyższych sektorów również widać boisko bardzo dobrze. A, ale no wiadomo, ten experience meczowy z tych trybun na dole no jest jeszcze lepszy i tutaj za nie zapłaciliśmy około sto dwadzieścia euro. Wie...
Też chyba nie, nie zaznaczyliśmy, że za mieszkanie sześćset czterdzieści złotych nam wyszło na pięć, pięć dni na...
Tak, tak, powiedziałem o tym.
Za sześćset czterdzieści złotych wyszło na pięć dni na jedną osobę, tak? Tak.
Tak jest, tak, tak, dobrze.
Dobrze. Dobrze.
Bo tutaj tych cyferek już mamy tyle, że...
Wszystko uporządkowane.
I tutaj przechodząc do kwestii Atletico, bardzo dobrą sprawą jest podkreślić, tak jest, tak jest.
Tip numer jeden. Karta Socios.
Jeżeli jesteście w naszym wieku, czyli tam bodajże do dwudziestego czwartego roku życia, tam od, od siedemnastego do dwudziestego czwartego bodajże, możecie ją nabyć na sezon za pięćdziesiąt euro i daje Wam ona naprawdę sporo korzyści, bo jest to zniżka na zwiedzanie stadionu, bodajże bezpłatny bilet na mecz kobiet, chociaż
Bezpłatny bilet na mecz kobiet, dziesięć procent zniżki w sklep, w sklepie Atletico, które naprawdę może dużo dać, zależnie od tego, ile się kupi.
tak, w naszym wypadku dało nam bardzo dużo.
W naszym przypadku bardzo dużo dało. Tak.
No i również pierwszeństwo przy zakupie biletu, więc tutaj o, o to nie musieliśmy się martwić. Również posiadaczowi daje zniżkę na ten bilet i to też tutaj całkiem pokaźną.
Mhm.
Więc
Summa summarum chyba te pięćdziesiąt euro się i tak finalnie zwraca.
myślę, że zwróciło się z, absolutnie z nawiązką. A też no, dostajecie taką fajną pamiątkę, bo to jest taka karta z Fernando Torresem aktualnie.
Oczywiście jeśli przyjdzie, bo naszemu koledze jeszcze nie, no, nie przyszła i na stadionie też nie zdążył odebrać.
Tak, no ale tutaj nie było problemu, wystarczyło tam podawać numer i wszystko śmigało, także to jest, myślę, tip numer jeden, karta Socios na taki wyjazd.
I numer
Jeżeli planujecie robić większe zakupy w sklepie Atletico, to yy, na pewno się przyda. Kolejna rzecz związana z Atletico, czyli wycieczka po stadionie, to jest koszt około stu złotych. I tutaj myślę warto, jeżeli mówimy już o atrakcjach, zaznaczyć, że niekoniecznie trzeba je kupować na miejscu. Jest na przykład taka strona, z której my korzystaliśmy, korzystaliśmy Get Your Guide i tam na przykład po wykupieniu jednej z atrakcji na kolejne dostawaliśmy po pięć procent zniżki, więc to zawsze też jakieś złotówki zostawały w naszych portfelach. Zwiedzanie Atletico na przykład było tam minimalnie tańsze bodajże niż przez oficjalną stronę Atletico, więc również to była jakaś oszczędność. Czy zostało nam coś jeszcze z takich kosztów?
z takich obowiązkowych yy, może metro doliczymy za to?
Tak jest, no myślę, że transport jest kluczowy, no nawet i Metropolitano jest oddalone dosyć daleko od stadionu, Karty na metro, które później ładujecie, kosztują po dwa pięćdziesiąt euro, my już je mieliśmy, więc ten koszt nam odpadł.
I taksów, tak, transport ogólny.
Natomiast dziesięciokrotne, doładowanie dziesięciu przejazdów, które nie mają limitu czasowego, tutaj po prostu wchodzicie do metra, nabijacie kartę, jeździcie ile chcecie i dopiero jak wyjdziecie, to wasz przejazd się kończy.
Mhm. Można się przesiadać też między różnymi liniami.
Tak jest. No są też różne strefy, ale my akurat nie wyjeżdżaliśmy z tej pierwszej.
Nie mieliśmy ich.
No jeżeli byście chcieli odwiedzić na przykład Getafe, no to tam jest już inna strefa, więc tutaj trzeba byłoby się liczyć z jakimś dodatkowym wydatkiem. Natomiast jeżeli chcecie się poruszać tak stricte po Madrycie, po tych atrakcjach turystycznych, po Metropolitano, no to nie będzie Wam to potrzebne. dziesięć przejazdów około czterdzieści złotych, tak jak powiedziałeś. Karta dwa pięćdziesiąt euro. No później wiadomo, też zostaje Wam ona. Ona chyba nie ma żadnego terminu ważności, więc jeżeli przyjedziecie potem ponownie, to już będziecie ją mieć.
Wystarczy doładować po prostu.
Kolejna rzecz to jeszcze transport z lotniska.
My wzięliśmy taksówkę akurat i bardziej może chyba powiesz, bo też nie rozumiesz taryfikatora taksówki, ale w każdym razie jest ustanowiony przez miasto, więc raczej taksówkarze nie powinni naciąć.
Tak jest, tutaj tak jest. I on, to jest chyba stała kwota bodajże trzydziestu trzech euro, jeżeli się nie mylę. Wydaje mi się, że ostatnim razem, gdy byłem, też tyle płaciłem i teraz również tyle zapłaciliśmy. Więc jeżeli tam nie wyjeżdżacie pewnie poza jakiś obręb Madrytu, to ta stawka to jest właśnie trzydzieści trzy euro, więc na czterech rozłożona ona też nie wyszła jakaś dramatyczna. Natomiast są też autobusy, na które można kupić inne bilety, więc da się też mm, pojechać z lotni-, pojechać z lotniska taniej. Natomiast my tutaj postawiliśmy też na, no, na wygodę, tak, bo mieliśmy też opóźniony samolot, więc już nie chcieliśmy tracić kolejnego czasu. Postawiliśmy na taksówkę, no i, no i chyba wyszło ok.
Mhm.
I to są takie koszty, myślę, no, których tutaj nie unikniecie, tak? No bo jesteśmy na kanale Atletico, więc te koszty związane z Los Colchoneros wliczyliśmy tutaj w te, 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 które bierzemy za pewnik.
No może poza sklepem, bo to jednak kwestia indywidualna.
Tak, no to jest kwestia bardzo indywidualna.
Mhm.
No merch jest naprawdę drogi, szczególnie myślę te takie wszystkie pierdoły, które, dodatki, które można sobie kupić w sklepie.
Jakieś magnesy, proporczyki, misie, cokolwiek.
Tak, ceny niektórych zwalają z nóg. Kubki po piętnaście dwadzieścia euro.
Puzzle drewniane za sto złotych, też sporo.
Tak, tam naprawdę no, można się przy niektórych cenach przerazić, no wiadomo, koszulki również tam sto euro stadionówka plus jeszcze nadruki, to też nie są tanie sprawy, nie mówiąc już o meczówce. No ale wiadomo, jak już się tutaj jest, no to, no to chce się taką koszulkę mieć. Mm.
Zawód na pewno, tak jeszcze przy sklepie Atletico, szaliki. Yy, chyba nie znaleźliśmy żadnego w sklepie Atletico, który nie miał drugiej strony w negatywie, czyli że pierwsza strona ma normalnie ładne barwy, ale jak się, na, jak się odwróci, odwrót jest kompletnie w innych barwach przeciwnych, więc to fatalnie wygląda.
Tak jest, tak jest. Tak, no jednostronny szalik po prostu, do tego z takiego cienkiego materiału, yy, więc szczerze powiedziawszy wszyscy zrezygnowaliśmy z zakupu szalika.
Mhm.
i nie, nie żałujemy chyba tej decyzji. Pod stadionem również jest dużo straganów, natomiast one tam również nie, nie no były w takim samym, takiej samej jakości właściwie jak w sklepie.
Mhm.
Jeśli,
Gdzie część się zdarzała, ale to przynajmniej były jakieś takie proste, na przykład pasiaki z jakimś herbem na końcu, coś takiego.
tak, no też widać po sklepie, że przed chwilą miała miejsce zmiana herbu, bo te wzory tych nowych ubrań z aktualnym herbem no, no nie są zbyt wymyślne, no to są raczej takie proste kroje. Więc pewnie, no jeżeli pojedziecie za jakiś czas, no to myślę, że w tej kwestii będzie poprawa. No i to są chyba takie te podstawowe koszty. Są jeszcze, wiadomo, dodatkowe, no bo nie tylko samym Atletico człowiek żyje przez pięć dni. I korzystaliśmy również z innych atrakcji. One tutaj są w takich cenach, bym powiedział,
Nieobowiązkowych, dodatkowych może.
no tak, tak, no na pewno trochę wyższych niż w Polsce, natomiast jeszcze myślę do, do przeżycia. Miejsce, które na pewno Wam polecimy, to jest Muzeum FIFA, znajdujące się na Puerta del Sol. Stówka za takie wejście, natomiast y, spędziliśmy tam bodajże trzy godziny, dwie godziny na zwiedzaniu samego muzeum, a potem jeszcze godzinę pod ziemią. Y, graliśmy sobie w fifkę na konsolach, które tam są udostępnione. Miejsce naprawdę super. Mnóstwo koszulek z, nawet sprzed stu lat, po te z tych ostatnich wielkich turniejów. Kilka sali z takimi różnymi filmami. Też jedna, w której byliśmy w kinie pięć D, sześć D, już dokładnie nie pamiętam.
Bardzo ciekawe przeżycie.
Tak, to było naprawdę ciekawe. Można sobie zrobić zdjęcia z Pucharem Ligi Mistrzów, złotą piłką. To też nie jest tanie, bo tutaj trzeba za nie zapłacić osiemnaście euro, no ale jeżeli ktoś chce mieć taką pamiątkę, no to, no, no to może sobie je kupić.
Bardzo, bardzo tanie.
Także to jest na pewno miejsce, które bardzo polecimy. Kolejne atrakcje to takie kultowe, tak, Zamek Królewski, on kosztuje około osiemdziesiąt złotych. Nam się akurat nie udało wejść do środka, bo też nie chcieliśmy tam stać w tych kolejkach, a też czas nas akurat wtedy trochę gonił. Muzeum Prado, które jest naprawdę ogromne, przekonaliśmy się o tym.
Ogromny. Przeliczyliśmy się, jeżeli chodzi o czas zwiedzania, bo mieliśmy zaplanowane
Tak jest, tysiąc osiemset prac, jeżeli dobrze wyczytałem w przewodniku. Naprawdę sporo czasu nam zajęło przejście tego wszystkiego, a gdyby ktoś chciał się tak zatrzymywać przy każdym dziele i je analizować, tak jak jeden z naszych kolegów, no to w momencie jak my je skończyliśmy, no to on był tak lekko ponad w połowie, więc naprawdę masa, masa tam tego jest.
chyba cały dzień by na to spędził.
To, to, to również kosztuje około osiemdziesiąt złotych. Byliśmy również wczoraj w zoo w Madrycie. Ciekawe było, na pewno inne niż w Polsce. Było kilka takich,
Takich gatunków, których po prostu w Polsce nie ma za bardzo.
no tak, na przykład panda wielka, miś koala, jest też delfinarium, różne pokazy się odbywają związane ze zwierzętami.
Tylko to właśnie a propos pokazów, to trzeba też trafić z godziną. Tam są chyba po dwie godziny na każdy gatunek.
Tak, no my na przykład trafiliśmy na takie, gdzie wypuszczano na przykład ptaki z klatek, latały nad naszymi głowami. Wiadomo, no do zoo różne podejście każdy ma, więc to też myślę kwestia indywidualna, czy ktoś chciałby iść. My możemy polecić, myślę.
Mhm, zdecydowanie.
Kilka też takich naprawdę fajnych spotów, gdzie można sobie zrobić zdjęcie, jest bardzo blisko, na przykład przy żyrafach. Coś, co w Polsce, coś, czego w Polsce nie widziałem, szczególnie w warszawskim zoo, w którym bywałem najczęściej. Mm,
Też jest biały tygrys, aczkolwiek nam się go nie udało zauważyć.
teoretycznie chyba, nie, nie wiemy, czy jeszcze jest.
Powinien być w klatce ze zwykłymi tygrysami, aczkolwiek nam się on nie pokazał albo go już nie ma, więc no nie, nie powiemy wam, czy on rzeczywiście tam jest.
Tutaj, no tak, to można mieć na uwadze. Dojazd tam jest całkiem ok.
Z takich fajniejszych na pewno też małpy. Tam sporo ich było, przede wszystkim głośne.
Tak, tak. No dobrze, to by było na tyle z zoo, to również możemy polecić, myślę, od siebie. I z kolejnych atrakcji, co nam jeszcze zostało?
Chyba tylko dodatkowy mecz po prostu dobraliśmy sobie. W tym samym terminie, kiedy byliśmy, było Rayo. W przyzwoitym terminie, to znaczy nie w tej samej godzinie co mecz Atletico. Rayo kosztowało sto złotych i myślę, że to była całkiem okej cena. Ale warto zaznaczyć, że Rayo jest bardzo, no nie chcę powiedzieć zacofane, ale no troszkę ma stare metody, jeżeli chodzi o funkcjonowanie klubu.
Ma swój niepowtarzalny naprawdę klimat. Myślę, że
Musieliśmy czekać z dobrą godzinę chyba w kolejce do kasy biletowej, żeby kupić bilety papierowe.
tak, dwa dni przed meczem, nie kupicie ich online. Sklep jest po prostu, <laughs> no naprawdę, cofnięciem się w czasie. W środku jest jedna starsza pani, która go obsługuje. Sklep ma może z dziesięć metrów kwadratowych.
Żeby wejść w ogóle do sklepu trzeba, nie ma klamki z zewnątrz, trzeba zadzwonić, żeby pani otworzyła.
Zadzwonić, zadzwonić dzwonkiem, bo też nie mogą przekroczyć tam limitu osób w środku, żeby tam nie stworzył się za duży tłok. Dostępność koszulek również było z nią ciężko.
Bardzo słabo.
Byliśmy w sobotę, kolega chciał Jamesa na plecach. Najbliższy termin to dzień dzisiejszy, czyli wtorek, kiedy już wyjeżdżamy, więc niestety to odpadło. Natomiast były koszulki z zeszłego sezonu przecenione na czterdzieści euro, więc tutaj była okazja sobie sprawić koszulkę Rayo w przystępnej cenie. No dobrze, mamy to Rayo, to na pewno również polecamy. Właściwie chyba wszystkie te atrakcje, na których byliśmy, możemy polecić. Nie wiem, czy któraś nas rozczarowała.
No tak. Znaczy, gdyby nie to, że podejrzewam, że tego Rayo byśmy może nie, nie ogarnęli, ale tylko dlatego ogarnęliśmy, że nie było meczu kobiet, bo planowaliśmy jechać na mecz kobiet i na mecz męskiej drużyny Atletico.
Aczkolwiek było to tak logistycznie niemożliwe do zrobienia, ponieważ mecz kobiet był w ten sam dzień co mecz Atletico. Mecz Atletico był o dwudziestej pierwszej, a mecz kobiet był o siedemnastej czy szesnastej, coś takiego?
szesnastej. Natomiast miejsce, w którym one grają, jest oddalone o ponad dwadzieścia kilometrów od stadionu Metropolitano.
Dokładnie.
Jest to właściwie poza Madrytem, yy, także no tutaj trzeba doliczać dodatkowe koszty związane z,
Komunikacją miejską to praktycznie dwie godziny. Dojazdem, taksówką.
z dojazdem, a także cena biletu na ten mecz no jest dosyć spora, bo to jest dwadzieścia euro. Szczerze powiedziawszy, byłem w Anglii na kobiecej drużynie Chelsea, gdzie było naprawdę super i płaciłem za bilet mniej, mimo że jest to dużo bardziej renomowana drużyna w tej chwili. Także no tutaj na pewno negatywne zaskoczenie i tego nam się nie udało załatwić. No i moi drodzy, jeszcze kwestia takich, myślę, popularnych atrakcji, na z których nie skorzystaliśmy, to jest zwiedzanie Bernabeu i to, no ale to znaczy niekoniecznie nawet ze względu nasze, do naszego uprzedzenia do popularnych rządowych, natomiast y, ze względu na to, że tam na stadionie ciągle trwają prace remontowe i ta wycieczka jest ograniczona, natomiast jej cena chyba pozostała taka sama, bo to jest coś koło stu pięćdziesięciu złotych, a ze zwiedzania wyłączone są wszystkie te miejsca, na które czeka się chyba najbardziej, poza...
Tak, ale to omijaliśmy szerokim łukiem niestety. Znaczy niestety, niestety, no. Szatnia, wejście na murawę, to pytaliśmy przed kasą, to niestety nie ma takiej opcji.
Tak jest, to wszystkie... Wciąż jest to zamknięte, byłem w marcu, również tego nie było, więc ta wycieczka była wtedy bardzo krótka. No można zobaczyć no, tą ścianę płaczu z pucharami Ligi Mistrzów, która troszkę mnie zabolała. No wiadomo, no, tego w Muzeum Atletico jeszcze nie zobaczymy, ale myślę, że ta kwota to jest spora przesada za to, ile ta wycieczka trwa. Jeżeli chcecie coś zobaczyć na Realu, no to myślę, że na pewno warto zobaczyć ich sklep, który już jest skończony i jest po prostu przeogromny, ciągnie się, myślę, no myślę, że tam ze sto metrów długości, tak wzdłuż może być naprawdę.
Ogromny. Może być.
Robi on niesamowite wrażenie.
Ale nie mają przymierzalni. Chyba.
W, w tym wcześniejszym nie było, tutaj szczerze powiedziawszy też jej jeszcze nie widziałem, natomiast możliwe, że, no, no, możliwe, że już jest. Tutaj, tutaj już nie, nie, nie powiemy wam tego. No ale myślę, czy
Jak tak patrzę, to wszystko z kosztów chyba. Wszystko z tych obowiązkowych i takich naszych atrakcji załatwiliśmy. I może tak jako podsumowanie, e, oprócz zwiedzania zoo, dodatkowego meczu i Muzeum Prado, koszty nam wyszły dwieście, dwa tysiące dwieście szesnaście złotych na osobę.
na osobę oczywiście. Pojechaliśmy w czwórkę.
A razem ze zwiedzaniem Prado, Muzeum, y, Muzeum Prado, meczu Rayo i Zoo, łączne koszt naszej wycieczki to jest dwieście, dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych.
Ale odejmując jednak sklep klubowy i jedzenie, bo to są jednak kwestie indywidualne.
No tak.
Ktoś może się żywić zupkami chińskimi w mieszkaniu i parówkami za euro, a ktoś też może na przykład stołować się codziennie w jakiejś restauracji i no to jest po prostu kwestia podejścia indywidualnego.
No tak, te restauracje kuszą. Na, na pewno też fajną opcją, yy, z której też skorzystaliśmy, było pójście wieczorem do baru na mecz La Liga.
Zgadza się.
Oglądaliśmy Betis z Leganes, mecz był mm, lekko mówiąc niezbyt atrakcyjny, natomiast, natomiast bawiliśmy się tam naprawdę fajnie z kibicami Betisu.
Finalnie były bramki, były emocje. Też jednocześnie w jedną stronę na jednym ekranie oglądano La Ligę, a w drugą stronę oglądano mecz Cordoba z Racingiem Santander chyba? Coś takiego.
Yy, z Deportivo La Coruña.
Z Deportivo La Coruña, zgadza się. Ale to w każdym razie w jednym, w jednym pomieszczeniu praktycznie dwa różne mecze i też miało też swój vibe jednak. Minus, że tam chyba gorzej było z klimatyzacją i po prostu po momencie jakimś tam było duszno.
Tak, było tam dosyć duszno, natomiast klimacik również był. Yy, no to wiadomo, tam, no to nie jest droga sprawa, pójście sobie do takiego baru, weźmiecie sobie jakieś napoje, posiedzicie. Mm, coś jeszcze chciałem dodać, w tym momencie nie wiem. A jeżeli chodzi o jedzenie, ceny w sklepach są, myślę, dosyć porównywalne do tych polskich. Naprawdę tutaj nie ma dramatu, nie, nie przeżyjecie szoku. W restauracjach jest trochę drożej, natomiast yy, no da się też znaleźć bardzo fajne miejsca. No my na przykład pierwszego dnia próbowaliśmy kalmarów, to był taki trochę nietrafiony strzał, ale na przykład poszliśmy na burgery bardzo dobrze oceniane w naszej okolicy i to był już, to był już bardzo dobry strzał.
To już było lepsze.
Również dostaliśmy sosy, żeby <laughs> rozdysponować je tutaj w naszym mieszkaniu, których nam brakowało, także yy, była to dobra inwestycja.
Na cały wyjazd zostały.
Także no wiadomo, na mieście można, można trafić lepiej, gorzej. W sklepach ceny są naprawdę całkiem ok, więc tutaj no za jedzenie myślę, że można się nastawiać na koszty trochę większe niż w Polsce, natomiast nie jest to jakaś zwalająca z nóg kwota, więc pod tym względem jest ok.
Też warto zaznaczyć, żeby zakupy robić raczej w takich, e, jakby to powiedzieć, nie wiem, my, znaczy najlepsze ceny z tego co widzieliśmy są po prostu w marketach w D, a gorzej jest w alimentacją, czyli takich mniejszych sklepikach, chyba to są monopolowe po prostu, gdzie no można się nająć na jakieś rzeczy, na przykład wodę, którą kupiliśmy w D za euro, niecałe, w alimentacją kupiliśmy za prawie trzy euro, ale no jednak te alimentacje są dłużej otwarte. Też a propos godzin otwarcia, to warto zaznaczyć, że tutaj jednak inny, inna kultura i jednak mają przerwy w ciągu dnia i są dwie godziny otwarcia, ponieważ w środku dnia mają siestę.
No tak, kiedy przychodzi piątek, sobota, no to wszyscy po, do nocy siedzą w restauracjach i się super bawią, także klimacik jest tutaj naprawdę fantastyczny.
To już
Myślę, że Madryt wszystkim nam się bardzo spodobał.
tak, zdecydowanie.
Tutaj we dwóch już byliśmy wcześniej razem z jednym kolegą, natomiast yy, no, szybko wróciliśmy, bo naprawdę jest tutaj fantastycznie. I nie tylko pod względem piłkarskim, ale również
Architektura na przykład. Wystarczy przejść się po mieście, jak na przykład przeszliśmy y, drogę z Pierwszy dzień przyjazdu praktycznie przyszliśmy po prostu na spacer jakiś i idąc parkiem jest tam naprawdę tyle świetnych budowli, czy chociażby posągów. W Polsce by były atrakcjami numer jeden w każdym mieście, a tutaj człowiek przechodzi obok, bo to nie jest nic takiego nadzwyczajnego, biorąc pod uwagę resztę miasta.
Jest to właściwie na każdej ulicy, tak.
Tak, dokładnie. Znaczy też warto zaznaczyć, że to jest po prostu, jakby to powiedzieć, w tej centralnej części miasta, bo jak byliśmy na przykład na Vallecas czy na, w okolicy Metropolitano, to tam jednak jest bardziej tak,
Również, tak, no to są już jednak inne miejsca.
bardziej mieszkalnie bym tak powiedział, ale jednak centrum miasta jest naprawdę świetnym miejscem, żeby po prostu pochodzić.
Natomiast na przykład gdy pojechaliśmy do zoo, to również było trochę dalej, natomiast tam podobało, podobało mi się bardzo, tak. Wyglądało to wszystko, no nie tak wielkomiejsko, natomiast również bardzo przyjemnie, sporo terenów zielonych. Również w centrum miasta są naprawdę bardzo ładne parki, więc no i również punkty widokowe, których tutaj jest bardzo dużo.
Mhm.
Madryt to jest druga najwyżej położona stolica w Europie po Andorze, więc tutaj no te widoki tego miasta, za nimi od razu gdzieś tam rozpo-, rozpościerają się góry, no naprawdę robi to wrażenie. No więc naprawdę, no możemy Wam to miejsce,
Polecić przede wszystkim.
no tak,
No i przede wszystkim no, gra tutaj najlepszy klub na świecie, Atletico Madryt, więc to jest chyba główny powód, żeby odwiedzić to miasto.
tak jest. No myślę, że tutaj nie trzeba więcej zachęcać.
Dokładnie.
Także no naprawdę, no mniej więcej poznaliście teraz te koszty. Gdzieś tam pewnie powrzucaliśmy Wam też yy, jakieś urywki ze stron, co tam trzeba porobić, jak tam się odnaleźć. No i to jest chyba wszystko. Tutaj zakończymy naszą przygodę w Madrycie i będziemy liczyć jak, na, jak, na jak najszybszy powrót na kolejnego vloga z meczu na nasz kanał. Śledźcie nas, bo to nie koniec atrakcji. Za chwilkę szykuje się ich jeszcze więcej. Sezon się rozkręca, Atletico wygląda dobrze, także miejmy nadzieję, że to będzie znakomita kampania.
Zgadza się. Wraca Liga Mistrzów, nie możemy się doczekać. Dziękujemy za dzisiejszy odcinek, za podróżowanie z nami na social media, na naszym Materace on Tour. I myślę, że możemy zakończyć nasz, naszą podróż i jednocześnie Materace on Tour.
No, tak jest. Także kończymy Materace on Tour. Mamy nadzieję na jak najszybciej na part three. No i co? Do usłyszenia.
Cześć.
Ok, a więc teraz pokażemy Wam, jak zakup biletów na stronie wygląda w praktyce. Wchodzimy na oficjalną klubową stronę i wybieramy zakładkę Kup bilet. Następnie wybieramy mecz, który nas interesuje z listy. Na tym etapie konieczne jest posiadanie konta Atleti I D, czyli po prostu musimy się tutaj zalogować, bądź jeśli konta jeszcze nie macie, no to zarejestrować się na klubowej stronie.
A po utworzeniu konta przechodzimy już do wyboru miejsc na stadionie. W pierwszej kolejności musimy wybrać trybunę, która nas interesuje: południową, północną, zachodnią lub wschodnią. Jeśli już się zdecydujecie, wtedy klikamy wybraną trybunę i przechodzimy do wyboru sektora. Każda część trybuny ma inne określone ceny, które widzimy od razu po najechaniu na daną zakładkę. Następnie klikamy w upatrzony sektor, przechodzimy do wybrania konkretnych miejsc. Zielone krzesełka są dostępne, a czerwone to już wcześniej zakupione miejsca przez innych. Przed ostatecznym wyborem warto sprawdzić wizualizację widoku z danego miejsca, żeby mieć pewność, że taka część stadionu nam odpowiada. Następnie do naszego biletu możemy dobrać jeszcze dodatkowe usługi, takie jak na przykład zwiedzanie klubowego muzeum. No i gdy wszystko mamy już wybrane, przechodzimy do następnej części, czyli wpisania swoich danych. Podajemy imię, nazwisko. W Hiszpanii używają często dwóch nazwisk, więc my dwukrotnie wpisujemy to samo. Następnie dwukrotnie e-mail, telefon i pamiętajcie tutaj koniecznie o polskim numerze kierunkowym. Później przechodzimy do zakładki typ dokumentu. Jako obcokrajowcy wybieramy opcję Others, czyli inne i obok wpisujemy numer dowodu bądź paszportu, w zależności od tego, czym się posługujemy. Zaznaczamy wszystkie zgody i na koniec wpisujemy imię, nazwisko oraz numer dowodu osób, na które ma być zarejestrowany bilet. Na dole jest również wybrana metoda płatności. Jeśli wszystko się zgadza, przechodzimy do płatności, gdzie wpisujemy już swoje indywidualne dane dotyczące numeru karty i tym podobne. Od tego momentu powinniście już sobie poradzić.